Cześć, z tej strony Karidol i witam Was w Little Alchemy. To już jest piąty odcinek. Bardzo fajnie. I czekajcie, bo zrobiłem sobie screena, jak wtedy zrobiłem i właśnie Wam go pokażę. O, pięknie. Tak, burza plus piasek to jest burza piaskowa. Pokombinowałem strasznie z niebem. Opłaciło się. Niebo plus dom to wieżowiec. Wieżowiec plus wieżowiec to miasto. Niebo plus eksplozja to fajerwerki. Niebo i kamień to księżyc. W ogóle dziwne. Niebo i księżyc to noc, to już wiedziałem, domyślałem się. A niebo plus noc, o dziwo, to gwiazda, w ogóle nie wiedziałem. Gwiazda plus gwiazda to galaktyka oraz konstelacja. I niebo plus szkło to teleskop. No tak więc tak dużo mamy już nowych kombinacji z niebem. I dzięki temu możemy na przykład łączyć nowe, no. Bomba atomowa. Albo chmura plus... O, pokombinuję z chmurą, bo myślę, że tutaj będzie coś dobrego. Od początku. Bo z chmurą jest dużo tych rzeczy, że powstaje, ale właśnie nie wiem, czy na pewno. Bo czy już nie wykorzystaliśmy sporo. No właśnie. A czekajcie, a dzień? Kurde. Tak, dzień plus deszcz. Albo niebo plus deszcz. Znaczy, niebo plus deszcz. Nie. Dobra, ciśnienia. No nic, o, energia to burza, to wiedziałem tylko. A no to, Jezu. Oho, po co mi ta galaktyka? Pewnie tak jak obsydian, nie mogę nic z tego stworzyć. Patrzcie, gwiazda plus gwiazda to konstelacja i galaktyka.
O, konstelacja, księżyc. No nic, coś musimy zrobić, coś, co jest takie dużo kombinacji niewykorzystanych. No. I w miarę tak na logikę, że można by dużo rzeczy z tego stworzyć. Trzeba by tak zrobić. Bo tutaj na razie nie ma nic. Chmura plus powietrze. Jezu. No. Czyli już chyba nic, bo już jesteśmy przy... Na pewno nic, na pewno nic. Chmura plus roślina to bawełna. Bawełna plus bawełna równa się ta. Bluzka na przykład. To można by tak zrobić. Kurde. Chmura plus słońce. No czyli jednak stworzyliśmy jedną rzecz, opłacało się. Ale jeszcze może, żeby z jedno w chmurze, żeby już wiedzieć, że na pewno nie. Chmura plus ziemia to mgła? O kurde. Dobra, nie wiedziałem, ale teraz tak. Robimy życie. Nie wiem, czy już robiłem, ale chyba robiłem. Chyba robiłem życie ze wszystkim. Tak, no w sumie tak. No to teraz człowiek plus wszystko, no bo to jest jednak człowiek to chodliwy towar. No to jedziemy. Choroba. Oho. Człowiek plus cegła. Dom. <laughs> Nowa kombinacja. Jak stworzyć? Dwie choroby powstają.
No nie no. To to miłość. Zimno i choroba. No już mi się kończy człowiek, bo jest już chyba dużo wykorzystanych. Człowiek plus fajerwerki równa się Sylwester. Stallone. <laughs> Co jeszcze moglibyśmy... O, wiedziałem, że coś z księżyca powstanie. No i mamy astronautę. I mamy już 80, kurde, rzeczy. No, no. Nie wiem, czy już wam mówiłem, ale przechodzę tą grę na 100%. Więc jeszcze nam brakuje tylko 500. Człowiek plus niebo, Bóg. Mogłoby tak się zrobić. Oho, strażak. Oho. Ogrodnik. Pięknie, ładnie. No to mam jeszcze ogrodnika. Jezu, nerd. Ale śmieszne. No to stworzyliśmy nerda. Może nazwę ten odcinek Kombinacje z człowiekiem. Pewnie będzie choroba. A nie, dobra. Kurde, już chyba nie mam. No! Świetny to jest. Anioł. Mnóstwo kombinacji z człowiekiem. Tak nazwę ten odcinek. Czy co to było? Człowiek plus pył. Alergia, dobra. Fajnie. <laughs> Człowiek plus roślina to farmer. No świetne to jest, no. Kurde, wiedziałem, że coś z tego człowieka jednak będzie.
Co jeszcze mogłoby być? Może teleskop to obserwator? Chociaż już raczej nic, bo... Ale i tak super, że tyle kombinacji. Strasznie dużo. Dobra, to dzięki, że tutaj patrzyliście, jak rozwijam człowieka, tworzę cywilizację. To było ładne w następnym odcinku właśnie. O właśnie, czekajcie. Jeszcze raz wam pokażę tą tabelkę, tylko ona mi zniknęła, jak wyłączyłem telefon na noc. Tutaj jest mnóstwo z niebem kombinacji. Jeszcze raz, burza piasek to burza piaskowa, niebo dom to wieżowiec, niebo eksplozja fajerwerki, niebo kamień księżyc, niebo księżyc noc, niebo noc gwiazda, gwiazda gwiazda galaktyka i konstelacja, niebo szkło teleskop, no i ogólnie dużo. Także dzięki, mi się miło strasznie grało z tym człowiekiem. Cześć.